Powiem ci, że trochę mnie zawodzisz, ponieważ metoda na wypominanie działaczom partii KORWiN cytatów z Korwina sprzed 5-10...
A to nie moja wina, że partia KORWiN nazywa się KORWiN i ty mówisz, że wypominam słowa Korwina.
To jest... Czy mówię, że mnie zawodzisz, bo to jest tak mega odtwórcze, już to tyle razy w każdym programie politycznym było przerabiane.
No jakby partia nazywała się Stanowski i ktoś by mówił, co mówi, no w porządku, no być może odtwórczy. Ale u mnie jesteś po raz pierwszy.
No dobra, tylko ci mówię, że wiesz, ludzie czekali na coś nowego, a serwujesz stare danie odgrzewane.
No spoko, no.
Więc tak, nie zgadzam się z każdą wypowiedzią Korwina, nie będę się podpisywał pod każdą wypowiedzią Korwina. Jak chcesz pytać o cytaty Korwina, to zaproś Korwina, to on ci powie, dlaczego myśli tak, a nie inaczej.
No to może kiedyś zaproszę, tylko jak ja bym był wiceprezesem partii KORWiN, no to w pewien sposób miałbym w głowie to, że sam KORWiN no, musi nadawać ze mną na jednych falach, bo w przeciwnym wypadku bym sobie powiedział, kurczę, nie, ja nie chcę być wiceprezesem partii KORWiN.
Jak zaprosiłeś Mentzena, powinien... Aha. Mhm. A jak prowadzę program w TVP, to muszę zgadzać się z innymi prowadzącymi inne programy w TVP, czy nie muszę? Czy wstyd mi jest się pokazywać w TVP, czy ludzie, którzy no robią trochę tępą propagandę, czy nie wstyd mi?
Ale TVP nie nazywa się tępa propaganda albo nie nazywa się, nie wiem, imię i nazwisko kogoś, tylko nazywa się telewizja publiczna.
Mhm.
Tu mamy 1 do 1. KORWiN, partia KORWiN.
Partia się nazywa Koalicja Ochrony, Obrony, Odnowy Rzeczypospolitej, Wolność i Nadzieja.
Słowa KORWiN nigdzie nie ma, tak?
No nie ma. Jest Koalicja Odnowy Rzeczypospolitej, Wolność i Nadzieja.
I to w ogóle przez przypadek tak się ułożyło w Korwina, tak?
Ten świat jest pełen przypadków.
Nieprawdopodobne. Nieprawdopodobne.
Widzisz, jakie rzeczy się dzieją? Nie pomyślałbyś.
Nie pomyślałbym, że to przypadek. Myślałem, że to ma związek z Januszem Korwinem, Korwin-Mikke, ale no, dobra, zaorałeś mnie w takim razie. No.
Zaorane, zasiane, zebrane i sprzedane na wolnym rynku.